Zapraszamy na niezwykłą przygodę. Tajemnica Wyspy, odsłona pierwsza. Zbuntowana Alamea.
Koishi, przesuń się, ja chcę przejść pierwsza.
Pogubiony Koishi.
O, ratunku, nie zabijaj mnie!
Człowieku, przeganiasz moją zwierzynę!
Nerwowy Bomba Liść.
Stefan, siemanko!
Ostoja spokoju Elf Stefan.
Bombaliść, coś ty zrobił, do drzwi się puka, a nie je rozsadza.
Roztropna pani ornitolog.
Nie mam pojęcia, kto to jest. Najlepiej stanąć w bezruchu i poczekać, aż przejdą.
Uciekamy, chodu!
Nieporadna asystentka Tako i czarodziej Atomek.
Czarodzieju Atomku, najnowsza dostawa starych ksiąg czarów. Gdzie je położyć?
Obok starej kurtyny od króla.
O rety!
Kurczak, świstak, meteoryt. Muszę tu posprzątać.
To im oraz pozostałym mieszkańcom wyspy
Wolność i sława i piękne dziewczyny już nie ma.
przyjdzie stawić czoła niecodziennemu zjawisku.
Pąki kwiatów się pochowały. Zrobiło się chłodniej. Przyroda umierała.
Tajemnica Wyspy, część pierwsza, już wkrótce.